Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Społeczny doradca szefa N I K u, pana Mariana Banasia, prywatnie jego syn Jakub, tworzy w N I K u, e, tak tutaj piszą, swoją grupę wpływów złożoną z ludzi ściągniętych z banku, w którym niedawno syn pana Mariana pracował. Przecież to jest normalna sprawa, no ludzie, jakby wcześniej pracował w aptece, to by ściągał ludzi z apteki, prawda? Jakby robił w tartaku, to by ściągał ludzi z tartaku. Dobrze, że nie robił w pokojach na godziny, bo by ściągał... No właśnie, no. No kogo?
Wstawaj, szkoda dnia.
Julia Wieniawa w kolorowej prasie, bo oczywiście tu jesteśmy na bieżąco z taką prasą, mówi, marzę o tym, żeby pojechać na wakacje i trochę wyluzować w jakimś egzotycznym miejscu. Nie, to oczywiście, jasne, że tak, trzeba odetchnąć. Pani Julia, podejrzewam, yy, od weekendu nigdzie nie była.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Teraz temat z naszych faktów, o tym fakty nasze opowiadają. Od dzisiaj opłata za przejazd auta osobowego autostradą A cztery Katowice-Kraków wzrasta z dziesięciu do dwunastu złotych na każdej, na każdej bramce, tak, czyli to jest dwadzieścia cztery złote za cały odcinek, tam i z powrotem to czterdzieści osiem.
No. Co ty gadasz? No i dobrze, i to dobrze zrobiłem, bo ja, dlatego ja, żeby właśnie zaoszczędzić od początku tygodnia, sobie jeździłem codziennie tam i z powrotem i jestem ładnych kilkanaście złotych do przodu.
Wstawaj, szkoda dnia.
Karol Strasburger, wyczytałem właśnie teraz w internecie, będzie grał w M jak Miłość. Ha.
Na giełdzie czy na fortepianie?
W serialu zagra, rzuci jakiś czerstwy dowcip, tak jak ty teraz, że z sucharem pojedzie.
Dobra, to jak chcesz, to... A wiesz, co mówi Karol, jak wraca do domu i wiesza ubrania?
No.
Rzeczywiście.
<laughs>
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Teraz nagłówek z internetu, uwaga, co piąty Polak planuje jesienią remont domu lub mieszkania. Tak, co, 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 co?
<laughs> Hop, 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 stop, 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 stop. Małe, małe sprostowanie. Nie Polak, tylko jego żona.
Wstawaj, szkoda dnia.
Inauguracja roku akademickiego. Gaudeamus igitur, włóż pacanie, garnitur. Tak, tak bym zanucił na szybko, prawda? Może się komuś przyda, nuż ta, ta, taka wersja tekstowa. Niestety z tego co wiemy, na większości uczelni nie odbę- odbędzie się ta inauguracja dzisiaj online.
Tak, a, wie, a wiesz, że ja dosłownie dwa dni temu miałem dziesiątą rocznicę uzyskania tytułu magistra i wstąpienia do zaszczytnego grona polskiej inteligencji?
Ma- Ty no, magister Kałamaga, to gratulacje, to pasujesz tam jak ulał.
Dokładnie.
Ty, ja ci powiem, że ty błyszczysz po prostu.
Tak, ja dziękuję. A co ciekawsze, dzisiaj jest dwudziesta rocznica rozpoczęcia przeze mnie studiów.
A ty studiowałeś dziesięć lat, tak?
No szybko liczysz, polibuda, co?
<laughs>
A no trochę, trochę mi się przeciągnęło.
Ale co, pięć lat studiowałeś?
No, no stary, to był moment, no. Poza tym wiesz jak to, biednemu studentowi zawsze wiatr w oczy. Tu egzamin, tu już nauczony, wszystko okej, wychodzisz, a tu nagle cyk, pech, coś się wydarzyło i...
Ale to nam, nie, to jak już mówimy, to na przykład powiedz, co się stało, na przykład co?
Skurcz, skurcz, stary, złapał mnie skurcz, no na skurcz nic nie poradzi.
A skurcz. No No, no co z tym nie ma siły po prostu.
Nie ma siły.
Pozdrawiamy wszystkie żaczki, pozdrawiamy wszystkich żaków i niech wam uczelnia yy, przychylną będzie.
Tak. No i magnes. Jedzcie magnes, bo, bo, bo skurcz. Nie? Bo właśnie, do, do, panie Skowron.
No, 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 no.
A co ty, co ty skończyłeś?
Ło, chłopie. Ja, jak, jak zacznę mówić, to nie skończę, wiesz o tym, co ja skończyłem.
O panie. <laughs> No to nie, dobra, to nie chcę gadać, jak masz nie skończyć, o czym skończyłeś.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Syn Magdy Gessler wyznaje dzisiaj w kolorowej prasie, którą to od rana przeglądamy. Moja mama jest najlepsza na kaca.
<laughs> Już to widzę takie, wiesz, po piątku, sobota rano w ogóle tak otwierasz ledwo oczy, tak idziesz, otwierasz apteczkę, a tam siedzi Magda Gessler i podaje ci, nie wiem, otwarte zimne piwko i pilota i mówi, idź synku, odpocznij.
Można powiedzieć, że pani Gessler jest jak woda po ogórkach i jak kefir.
Ło. Nie.
Ale to tego nie należy łączyć, pamiętajcie, kefiru z ogórkami.
Nie.
Nie, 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 bo rewolucje gotowe, żołądkowe.
Wstawaj, szkoda dnia.
To ja teraz zmienię temat na taki bezpieczniejszy. Jacek Sasin. We Wstawaj Szkoda...
O jest, to nie jest bezpieczne.
Ale był gościem dzisiaj rozmowy dnia i Robert, Ma- Ma- Robert Mazurek próbował ustalić, kto teraz rządzi, no bo niby premier rządzi, prawda?
Był.
Ale Jarosław Kaczyński, który wszedł do rządu, jest jednocześnie jego podwładnym, ale jest też jego szefem.
W rządzie, no to tutaj na czele rządu stoi premier. Natomiast, natomiast oczywiście, oczywiście ten rząd ma swoje zaplecze polityczne, a na czele tego zaplecza politycznego stoi Jarosław Kaczyński.
Ale tak w ogóle to Kaczyński jest ważniejszy.
W tym sensie politycznie, pod względem pozycji politycznej jest ważniejszy.
To dzisiaj
Bez, be, be, bez wodki nie razbieriosz, jak mawiają rosyjscy poeci. No nie da rady.
To jest trochę tak, mi się wydaje, e, jakbyś na przykład zatrudnił żonę i kazał jej zrobić faktury albo ogarnąć Pawlacz, o.
No. Swoją. No, to troszeczkę tak. Ja myślę, że żeby wiedzieć, kto rządzi, to musimy ustalić, kto tam robi komu kawę.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M.